Przyjmijmy z, za dobrą monetę tę tezę, która streszcza się w takim przekonaniu, że to jest nie nasza wojna i w związku z tym roztropnie byłoby raczej myśleć o izolowaniu się, o unikaniu ewentualnego zaangażowania, a z pewnością nie warto budować polityki w oparciu o takie przesłanie mówiące o tym, że to jest tak samo nasza wojna jak, jak i wojna ukraińska, bo to jest oczywiście nieprawda. To nie jest tak samo nasza wojna, jak i, jak i wojna ukraińska. Możemy oczywiście budować przekonanie, iż nasze zagrożenie nie jest wielkie w oparciu o dwie przesłanki. Pierwszą przesłankę e, nić porozumienia z ewentualnym adwersarzem, który podziela nasze wartości, podziela naszą wizję co do stabilnego systemu, podziela przekonanie co do najlepszego ładu międzynarodowego. Tutaj trudno e, przyjąć, iż my w stu procentach zgadzamy się, my jako państwo polskie, z rosyjskimi elitami i co do pożądanego ładu międzynarodowego, i co do miejsca Polski w tym ładzie, pozycji Rosji. No, tu jednak pewna różnica interesów jest dość oczywista. No, ci, którzy twierdzą, że jest inaczej, powinni udowodnić tę swoją, tę swoją tezę.